Zachęcam Państwa do przeczytania całego świątecznego wydania tygodnika wSieci, a szczególnie artykułu, który napisałem wraz z Markiem Pyzą, a zatytułowany ten artykuł jest Kto sieje wiatr? W domyśle, wiadomo, mówimy o nadciągającej w Polsce burzy. Numer tygodnika wSieci zamykaliśmy w ubiegły czwartek, kiedy jeszcze nie wiadomo było, co się w weekend wydarzy na ulicach Warszawy, a także innych polskich miast, ale no, niestety popisaliśmy się tutaj swego rodzaju profetyzmem. Nie wygląda to wszystko dobrze, bo sprawa tego ogniska zapalnego, które w tej chwili się tli, a właściwie może już można powiedzieć pali na polskich ulicach, to było hasło wolne media w Sejmie. Czy jednak rzeczywiście posłom opozycji chodzi o wolne media w Sejmie? Ja mam tutaj duże wątpliwości i nie chcę być traktowany instrumentalnie przez polityków, a tak właśnie w tym momencie się czuję, bo z jednej strony zdecydowanie nie zgadzam się z tym, co mówi marszałek Kuchciński i jakie obostrzenia dla nas dziennikarzy w Sejmie próbuje wprowadzić, ale z drugiej strony też nie chcę, aby moje dziennikarskie prawa były bronione w ten sposób, kiedy widać, że nie chodzi tutaj o żaden dostęp mediów do Sejmu, tylko chodzi o to, aby rozkołysać tę polską łódeczkę i doprowadzić do przewrócenia się rządu na ulicy. Wracając do tego, co dzieje się na ulicy, do tego siania wiatru, otóż wiadomo, że burza przyjdzie albo właściwie dopiero nadchodzi. Burza jest bardzo nieprzewidywalna, co z niej może wyniknąć, to aż strach pomyśleć, dlatego zachęcam do pewnego stonowania nastrojów, ale burza może być też ożywcza, czego Państwu i sobie na te święta życzę.